Cześć, dzień dobry. Witam na kolejnym podcaście z cyklu Uczelniane Pogaduchy. Dziś moim Państwa gościem jest pani Ola Ogonowska. Cześć Ola.
Cześć, dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że będziemy mogli sobie chwilę porozmawiać o samorządzie.
Więc tak, zacznijmy może. W naszej uczelni bardzo prężnie działa samorząd studentów. Dużo z nami współpracuje, z nami w sensie biurem marketingu. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tej współpracy, więc już chciałem na początku tu podziękować. Mam takie kilka pytań, które się nasuwają na temat funkcjonowania samorządu, jak i przyszłości tak naprawdę samorządu studenckich. Jakie najważniejsze inicjatywy, które realizował na rzecz studentów samorząd przez ten okres, no pani kadencji, że tak powiem, twojej kadencji, przepraszam.
Jasne. Myślę, że ciężko jest mi taką najważniejszą inicjatywę wymienić, ponieważ każda jest na swój sposób ważna i każda w jakiś tam sposób bezpośredni albo nie do końca wspiera rozwój naszych studentów i całej tej społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia. Ale jeżeli myślę o takich inicjatywach, które najbardziej zapadły mi w pamięć, to na pewno są to takie inicjatywy, które mają na celu zwiększenie integracji pomiędzy studentami, czy właśnie wsparcie rozwoju studentów. To jest dla mnie bardzo ważne i to jest taki mój główny cel jako przewodniczącej samorządu. Jeśli miałabym wymienić kilka takich inicjatyw, to na pewno jest to wspieranie uczelni na różnego rodzaju wydarzeniach, czy to seminariach, czy to konferencjach, które odbywają się na uczelni, ale także wsparcie uczelni w targach branżowych, które odbywają się w różnych miejscach, czy w Warszawie, czy także w całej Polsce. To jest dla mnie bardzo ważne, aby samorząd i studenci brali udział w takich inicjatywach i rozwijali się w branży, w której się kształcą. Ale także dla mnie takimi ciekawymi, fajnymi i przyjemnymi wydarzeniami było na przykład wspólne pieczenie pierników, które cieszyło się bardzo dużą popularnością wśród studentów. Uważam, że i wykładowcy, i studenci wtedy mieli okazję do takiej wspólnej rozmowy, do poznania się bliżej, do wymiany kilku słów, więc było to na pewno bardzo miłe i zapadające w pamięć wydarzenie. Dodatkowo dla mnie ważnymi inicjatywami jest właśnie wsparcie też infrastruktury uczelni i do takiej rzeczy mogę wymienić to, że udało nam się w zeszłym roku akademickim wyposażyć kuchnię studencką. Na obydwu kampusach, bardziej na kampusie pierwszym, ponieważ tam mamy taką typową kuchnię dla studentów, no i dzięki temu, że udało nam się to wyposażyć, możemy napić się w tym naszym pomieszczeniu studenckim kawy z ekspresu, czy skorzystać z naczyń, sztućców i tym podobne. Myślę, że to też wpłynęło na taką milszą atmosferę tego studiowania u nas.
Muszę tu potwierdzić, pierniki były bardzo pyszne. Nie tylko je zjedliśmy, ale później powiesiliśmy również niektóre na choince. Mam nadzieję, że w tym roku to powtórzymy, bo było pysznie i kolorowo.
Oczywiście, z przyjemnością.
<laughs>
Tutaj oprócz pierników udało nam się upiec cynamonki w wersji dietetycznej również, więc jak najbardziej w tym roku też planujemy takie wydarzenie jeszcze w większym pokroju. Mam nadzieję, że zgromadzi jeszcze więcej osób.
Mamy nadzieję. Więc powiedz może, jakie korzyści płyną z takiego aktywnego uczestnictwa w takim samorządzie studenckim?
Dla mnie osobiście największą korzyścią jest to, że mogę doprowadzić do takiej większej integralności ze społecznością akademicką, ale także poznać bliżej uczelnię, jej struktury, a także wykładowców, ponieważ jednak mimo wszystko, jeżeli jesteśmy z tego samorządu, to jesteśmy też bardziej rozpoznawalni. Czy to na social mediach uczelni, ale także w ogóle wśród studentów, jednak jeżeli ktoś z tego samorządu jest, to wiemy z automatu, że on się bardziej udziela, że jest bardziej taki zaangażowany i też wykładowcy myślę, że są, mimo że są bardzo otwarci do każdego, to bardziej otwarci także dla studentów z samorządu. Mi osobiście też udział i bycie w samorządzie, teraz akurat na czele, daje niebywałą satysfakcję do tego, że mogę robić coś więcej, że mogę się udzielać i przede wszystkim, że mam realny wpływ na to, co dzieje się na uczelni, ponieważ zawsze samorząd ma możliwość właśnie wpłynięcia na to, czy to zorganizowania jakichś akcji. Nasze pomysły zawsze są wysłuchiwane i udaje nam się znaleźć jakiś konsensus i coś fajnego razem zaplanować czy wymyślić, więc to jest naprawdę bardzo satysfakcjonujące i osobiście przynosi mi dużą satysfakcję z tego, że mogę się udzielać w samorządzie, jak ja, jak i wszyscy członkowie.
Akurat potwierdzę, bo za moich czasów studenckich również byłem w samorządzie i to też właśnie, tak jak wspomniałaś, właśnie dużo takich korzyści wizerunkowych, tak czy wykładowcy poznają, już inaczej się z nimi nawet rozmawia. No i też na przykład miałem taką sytuację, że jeden z moich byłych pracodawców zaczął, że byłem w samorządzie, bo sobie wpisałem CV i to też mówi, że na duży plus.
Tak, również miałam taką sytuację, że kilka razy podczas starania się o nową pracę zostałam zapytana właśnie o samorząd, o to, czym się zajmuję i zostało to postrzegane jako takie umiejętności organizacji, umiejętności przywódcze, czy właśnie takie myślenie nad jakimiś nowymi rozwiązaniami, czy coś takiego, więc jest to na pewno bardzo pozytywnie postrzegane też przez rekruterów i często to wyhaczają w CV.
No, niby szczegół, ale to zawsze jest dodatkowy plus.
Tak.
Czy są takie sytuacje, że na przykład nowi studenci mają problemy i wtedy odzywają się do ciebie czy do innych członków samorządu, żeby im na przykład pomóc?
Tak, do mnie bardzo często, nawet prywatnie, ponieważ na ten moment jestem już dosyć rozpoznawalna na naszych social mediach i często zdarza się, że studenci piszą do mnie na Instagramie albo na Facebooku prywatnym nawet i pytają, piszą coś na zasadzie, że widzę, że jesteś już dłuższy czas na tej uczelni, widziałem to na twoim Instagramie, czy LinkedInie, czy innym profilu i napisz tak po prostu szczerze jako student, co jest plusem, co jest minusem, czy myślisz, że poradzę sobie na tej uczelni, jeżeli powiedzmy nie zdawałem biologii i chemii, bo takie pytania się zdarzają. Ja wtedy zawsze wyrażam takie swoje szczere zdanie że raczej jest to uczelnia, która naprawdę wspiera rozwój studenta i nie ma się czego bać. Chociaż czasami są to też takie pytania, czy mamy akademik, czy mamy dużo szatni, czy jest gdzie zostawić walizkę. Czasami one się wydają takie proste, ale dla początkującego studenta może to być stresujące, czy on będzie miał gdzie zjeść, czy gdzie zostawić rzeczy, więc czy pisane do mnie na prywatną wiadomość, czy do nas na tą skrzynkę samorządu zawsze taki student dostanie odpowiedź. Więc w taki sposób wspieramy. W zeszłym semestrze też planowaliśmy zorganizować takie spotkania co jakiś czas, że samorząd pełni dyżury na przerwach i wtedy tacy studenci mogą do nas podejść i zapytać o pewne rzeczy. Nie udało się, bo nie miało to zbyt dużego popytu wśród studentów, ale teraz na pewno spróbujemy zorganizować to jeszcze raz, żeby zobaczyć, czy może w tym semestrze będzie taka potrzeba do właśnie spotkań w mniejszym gronie, czy podzielenia się jakimiś swoimi spostrzeżeniami, czy jakimiś problemami, bo jednak no ja już na tej uczelni jestem dosyć długo, bo kilka dobrych lat i na pewno będę w stanie wesprzeć takiego studenta, który dopiero zaczyna i odpowiedzieć na jakieś tam pytania, czy rozwiać wątpliwości.
I myślę, że też pani miała taką wiedzę, z takim problemem będzie pani wiedziała, do kogo pójść, tak?
Dokładnie.
Bo też, <clears throat> przepraszam, często się zdarza tak, że taki student błąka się od pokoju do pokoju, nie wie, albo się wstydzi pójść na przykład z jakimś problemem, taka myślę, że pokieruje konkretnie do tej osoby i więc to też
Tak, czasem też się tak zdarza. Też miałam kilka takich sytuacji, czy to mailowo wymieniane korespondencje, czy po prostu pisane na Messengerze i od razu byłam w stanie wskazać, słuchaj, z takim problemem to nie do tego działu, tylko po prostu udaj się bezpośrednio do tej i do tej osoby, ona się tym zajmuje, na pewno nie zostaniesz na lodzie z tym problemem. I rzeczywiście później dostawałam taki feedback, że o super, bardzo sprawnie poszło, dziękuję za pomoc.
wiem, że często udziela się w kołach naukowych czy klubach praktycznego przygotowania zawodowego. Jak uważasz, czy takie koła naukowe z własnej perspektywy i kluby praktycznego przygotowania zawodowego mają sens i czy warto na nie chodzić?
Tak, zdecydowanie tak. W momencie, w którym byłam studentem dziennym i zaczynałam tutaj studia, miałam zdecydowanie więcej czasu i chodziłam na bardzo liczne koła. Jestem za to bardzo wdzięczna i to dzięki kołom naukowym tworzyłam swoje pierwsze publikacje naukowe, co też jest bardzo ważne w ogóle takim dobytku naukowym. Teraz łącząc pracę z już dwoma kierunkami studiów jest to cięższe, mimo to zawsze staram się wygospodarować czas, aby dołączyć chociaż do jednego koła, które powiedzmy w danym semestrze najbardziej mnie zainteresuje. Niemniej jednak bardzo polecam i jeżeli ktoś ma ochotę pogłębiać swoją wiedzę i nie do końca pasuje mu to, że odbębni, mówiąc kolokwialnie, studia od A do Z, chce zdobyć wiedzę, chce zrobić coś więcej, to jest to naprawdę świetna opcja. My jako samorząd Wspieramy jak najbardziej tą działalność, chociażby poprzez to, że rozmawiamy i mówimy studentom o tym, że takie koła istnieją, bo czasami im to gdzieś umyka, taka informacja i nawet o tym nie wiedzą. Ja wtedy polecam te koła, na które chodziłam, czy danego wykładowcę, którego bardzo lubię. I myślę, że naprawdę to jest bardzo, bardzo ciekawa opcja do poszerzenia swojej wiedzy. Atmosfera jest bardzo kameralna, ponieważ te grupy są małe i można wtedy też nawiązać lepszy kontakt z wykładowcą i wyciągnąć jeszcze więcej czegoś, powiedzmy, stricte dla siebie.
Czy samorząd promuje taką integrację między studentami, na przykład między studentami pierwszego roku, trzeciego roku, drugiego roku?
Tak, staramy się. Nie jesteśmy co prawda bardzo dużą uczelnią, która ma możliwości organizacji co miesiąc czy co 2 miesiące wydarzeń, które mają na celu taką stricte integrację czy w klubie, czy gdzieś indziej. Natomiast będziemy się starali tak zorganizować następny rok akademicki, żeby zorganizować Juwenalia. Jeżeli tylko wszystko pójdzie po naszej myśli, to myślę, że to jest idealna impreza do integracji pomiędzy studentami. Jednak taka impreza jest bardzo dobrze postrzegana przez wszystkich studentów i każdy chętnie na taką imprezę idzie. Natomiast staramy się w miarę naszych możliwości do tego, aby integrować studentów, czy to online, ale także właśnie poprzez takie wydarzenia jak pieczenie właśnie pierników, czy wspólne ozdabianie pisanek. Myślę, że to też jest na swój sposób bardzo ciekawa integracja, ale też rozwijająca, bo robimy coś wspólnie, pieczemy, gotujemy, czy ozdabiamy, rozwijamy swoją kreatywność, więc też myślę, że jest to naprawdę ciekawy i fajny sposób na integrację. Mamy też sporo Erasmusów, co roku praktycznie coraz więcej i nasza komisja do spraw zagranicznych zawsze proponuje Erasmusom wyjścia integracyjne i z tego, co się orientuję, to w zeszłym roku było ich dosyć sporo, zawsze kończyły się happy endem i taką większą integracją i było bardzo przyjemnie. Także Erasmusi, którzy czasami mogą czuć się wyobcowani mimo różnic kulturowych czy językowych, myślę, że są bardzo dobrze zaopiekowani u nas na uczelni.
Fajnie właśnie, że wspomniałaś o Erasmusie, bo pomyślałem sobie, że zapytam o tego Erasmusa, ale już uprzedziłaś moje pytanie, więc
Tak, myślę, że akurat tutaj u nas działa to znakomicie i każdy Erasmus jest bardzo dobrze zaopiekowany.
dostajemy informacje zwrotne od tych studentów, którzy biorą udział w Erasmusie, że bardzo raz, że fajna uczelnia w porównaniu do ich uczelni, a dwa, że po prostu czuli się tutaj zaopiekowani w 100%.
No, fantastyczna informacja. Myślę, że dla nas to jest bardzo taka budująca odpowiedź zwrotna.
To na pewno, tak. A może teraz tak trochę z perspektywy takiego studenta. Czy zauważyłaś, że uczelnia współpracuje z firmami zewnętrznymi? Czy miałaś na przykład do czynienia już na przykład na zajęciach, czy na kołach naukowych, że z jakąś firmą zewnętrzną, która tu przyszła na przykład prowadzić szkolenia, czy inne zajęcia?
Tak, zdecydowanie zgadzam się z tym. Akurat mi jest najłatwiej wypowiedzieć się z perspektywy chemii kosmetycznej, bo to jest taki mój wiodący kierunek mimo kosmetologii.
Bardziej udzielałam się zawsze na chemii kosmetycznej i tutaj często zdarzały się takie spotkania z przedstawicielami firm surowcowych, między innymi firmą Provital czy Ersblo, która przeprowadza seminaria, warsztaty, pogadanki na temat surowców i oferty tych firm, więc jest to bardzo ciekawe zbliżenie się do branży, która jest jednak dosyć ścisłą branżą. Branża w ogóle chemii kosmetycznej czy kosmetyków jest to dosyć mała branża w porównaniu na przykład do farmaceutycznej i naprawdę bardzo miłym gestem ze strony uczelni jest to, że daje nam rozwój i poznanie właśnie tych firm, które albo będą naszym przyszłym miejscem pracy kiedyś być może, albo będą nam dostarczały surowców do naszej pracy, więc jest to świetne, że już na etapie uczelni, na etapie studenta trzeciego czy drugiego czy pierwszego roku jesteśmy w stanie poznać te osoby i poznać struktury tej firmy oraz ich ofertę. Więc to jest olbrzymim plusem. Dlatego też wracając na chwilę do tych kół naukowych i grup zainteresowań, warto na nie chodzić, bo bardzo często takie spotkania też odbywają się w ramach tych kół.
Właśnie chciałem tylko tu wspomnieć też, że nie tylko z chemii kosmetycznej, ale z kosmetologii, z dietetyki również takie koła się odbywają, kluby praktycznego przygotowania zawodowego. No i to głównie są właśnie, tak jak wcześniej wspomniałaś, właśnie firmy zewnętrzne, bo to jest taka dodatkowa wiedza darmowa.
Dokładnie. Warto zaznaczyć, że jest to wiedza darmowa, ponieważ szkolenia już takie dla pracowników, jeżeli chcielibyśmy je odbyć nie powiedzmy z ramienia uczelni, są płatne. Tutaj uczelnia oferuje całkowicie darmowe warsztaty, szkolenia i seminaria, więc też warto to zaznaczyć, że jest to już całkowicie darmowe.
Jakie ty miałaś motywację, żeby dołączyć do samorządu studenckiego?
Ja do samorządu dołączyłam już na pierwszym roku mojego pierwszego kierunku studiów tutaj, czyli kosmetologii, więc było to już ponad 4 lata temu, jeżeli dobrze liczę, bo ten czas leci bardzo szybko, zwłaszcza tutaj i w miłej atmosferze. Więc moją taką motywacją, oprócz tego, że szłyśmy razem z koleżanką do samorządu, bo jednak zawsze w grupie raźniej, natomiast ona nie do końca się odnalazła, ja zostałam już do samego końca i jestem nadal. Było to, że właśnie potrzebowałam robić coś więcej, jestem typem aktywisty i dla mnie bardzo dużą satysfakcją z działania jest to, że mogę robić coś więcej, widzę tego efekty i mam realny wpływ na coś, więc tutaj idealnie jakby te moje potrzeby wpisały się w rolę teraz przewodniczącej, wcześniej członka samorządu. Dawniej też byłam w komisji marketingu, więc rozwijałam swoją kreatywność w tej dziedzinie, nadal to robię, nadal prowadzę nasze social media i też uważam, że w dzisiejszej dobie internetu jest to dosyć interesujące i ciekawe, że mogę to robić także z ramienia samorządu, ponieważ w tym momencie bez social mediów ciężko jest w ogóle jakkolwiek zaistnieć i się wyróżnić wśród innych, powiedzmy, profili. Także to też mnie na pewno bardzo rozwija i przydało mi się niejednokrotnie w pracy czy w miejscach, gdzie powiedzmy też wspierałam działania social mediów, co jest super. Na pewno też moją motywacją było to, że Chciałam wesprzeć osoby, które nie do końca potrafią odnaleźć się w środowisku akademickim, które jest dosyć, dosyć specyficzne. Dla przykładu u nas na kosmetologii osób jest ponad 100 czasami, czy te grupy są bardzo liczne. Na chemii grupa ma powiedzmy 10-20 osób i czasami fajnie jest wesprzeć taką osobę, która nie do końca potrafi odnaleźć się, wskazać jej drogę albo po prostu podać taką pomocną dłoń i wesprzeć ją w tym, że ze wszystkim sobie poradzi i czasami wystarczy zwykła rozmowa i taką osobę możemy wesprzeć. Jako członek samorządu mam taką możliwość, bo te osoby po prostu częściej się do nas zwracają z takim zapytaniem czy prośbą o pomoc.
A może powiedz mi, co było twoim największym wyzwaniem jako przewodnicząca samorządu?
Na pewno dużym wyzwaniem było to, że przewodnicząca samorządu jest odpowiedzialna za to, aby jednak dowodzić grupą osób. Brzmi to bardzo poważnie. Dla niektórych może być trochę śmieszne, bo to tylko albo aż samorząd. Oczywiście w pracy wygląda to na pewno inaczej, jeżeli dowodzi się zespołem, ale ja uważam, że samorząd jest trochę jak taka mała firma i osoba, która dowodzi samorządem, również ma na sobie dosyć sporą odpowiedzialność, ponieważ musi dbać o to, aby zbudować zespół zaangażowanych, otwartych i zainteresowanych światem ludzi, którzy będą chętni do po pierwsze pomocy, a do drugie do udzielania się w tej społeczności akademickiej. Więc samo wyselekcjonowanie osób, swoją drogą teraz też szukamy osób do samorządu, więc bardzo zachęcam do napisania do nas i do dołączenia do naszych struktur, było wyzwaniem. Natomiast też kierowanie, dowodzenie i wyznaczanie na przykład osób do poszczególnych zadań jest również dużym wyzwaniem, ponieważ muszę liczyć się z tym, że nie każda osoba lubi każdy rodzaj aktywności i ja osobiście decydując o tym, kogo powiedzmy oddeleguję, tak mówiąc poważnie, do danego zadania, czy ta osoba będzie to lubiła, czy jej się będzie podobało to dane zadanie. Jest grupa osób, która uwielbia udzielać się powiedzmy w social mediach, uwielbia się pokazywać, a jest grupa osób, która woli takie stateczne aktywności, czy jakieś seminaria, czy targi, więc muszę się z tym na pewno liczyć. No i muszę liczyć się z tym, że fajnie jest być liderem, a nie szefem, czyli robić to samo, co samorząd i jakby dawać wzór do naśladowania, a więc także pojawiać się na różnego rodzajach, na różnym rodzaju aktywności, czy właśnie targach, konferencjach, seminariach. Chcę być zawsze widoczna w ramach oczywiście możliwości, bo jesteśmy tylko ludźmi, nie zawsze mamy na wszystko czas, ale fajnie jest właśnie być takim liderem i robić coś wspólnie, a nie tylko dowodzić. Więc dla mnie to było dużym wyzwaniem, aby wypracować sobie taki balans pomiędzy pracą, studiami, życiem w samorządzie i dzieleniem tych wszystkich zadań. Pomiędzy nas nie jest nas dużo, zadań czasami jest dużo i trzeba wykazać się nie lada umiejętnościami, aby to wszystko pogodzić.
To tylko podziwiać, bo dużo czasu, dużo zajęć, więc tylko podziwiać. Czy miałabyś jakieś rady dla nowych studentów, którzy chcą jakoś W pełni wykorzystać czas na uczelni. Mamy strefy studenta, mamy tą zieloną strefę, którą samorząd kiedyś zaprojektował. Mogą studenci właśnie tak jeszcze spędzać taki czas właśnie między.
Czas na uczelni można wykorzystać naprawdę w ciekawy sposób. Jest dużo miejsca, żeby odpocząć, co jest według mnie olbrzymim plusem, bo nie znam wielu uczelni, w których w ogóle takie strefy są. U nas jest ich bardzo dużo, są bardzo wygodne kanapy i można sobie odpocząć i w spokoju przygotować się do kolejnych zajęć chociażby. Mamy bibliotekę, w której również można spędzić czas i czy wypożyczyć, czy poczytać dane jakieś publikacje, czy także książki. Można spędzić czas właśnie w tej zielonej strefie, która jest na dole przy szatni i tam odpocząć, czy nawet złapać drzemkę, nieraz mi się zdarzyło po ciężkim dniu, czy też właśnie pouczyć się, ponieważ są osoby, które uczą się na uczelni i tam się czują lepiej, zamiast uczyć się w domu, bo jest to inna przestrzeń, jest im po prostu bardziej komfortowo. U nas na obydwu kampusach jest do tego na spokojnie przestrzeń, czy także, żeby siąść z grupą znajomych i przygotować się do projektu. Akurat u nas ćwiczenia są angażujące studentów, nie są to sztywne zajęcia i bardzo często wymaga się od nas tworzenia różnego rodzaju projektów grupowych i myślę, że uczelnia ma doskonałą infrastrukturę do tego, aby takie projekty robić na miejscu, więc naprawdę zachęcam. Na pewno jest to bardzo rozwijające i bardziej produktywne niż powiedzmy spotykanie się online ze znajomymi i tworzenie takiego projektu na szybko dzień przed. Można to zrobić na spokojnie też dzień przed, ale na uczelni. Przygotować się do takiego projektu wspólnie, wymienić swoje spostrzeżenia, więc to jest super. Mamy bardzo fajne, nazwijmy to kafejki. Tam także mamy może nie za dużo miejsca, bo jesteśmy małą uczelnią, ale jednak mamy, żeby w spokoju napić się kawy czy zjeść dobrą, zdrową kanapkę. Więc to też na pewno zachęcam, żeby się zapoznać z tymi ofertami baristy. Jeżeli chodzi o to, jak jeszcze wykorzystać czas, to moja rada jest taka, że póki studiujecie, to rozwijajcie się do maksimum, czyli bierzcie udział w konferencjach waszych kierunkowych, w seminariach, chodźcie na targi. Uczelnia zawsze udostępnia takie informacje, że bierzemy udział w targach na przykład Beauty Forum, czy chemicznych, czy dietetycznych. Jest ich naprawdę dużo, jest ich coraz więcej i bierzcie w tym udział, bo naprawdę jest to olbrzymi plus, gdy zaczynacie pracę w branży. Bardzo jest to dobrze spostrzegane przez potencjalnych pracodawców, przez rekruterów i samo obycie z branżą też jest bardzo ważne. I po takich targach mam wrażenie, że jestem taka zbliżona do tej branży, w której pracuję, że już mniej więcej kojarzę dostawców surowców, kojarzę wykładowców, kojarzę prelegentów z danych konferencji i jest to takie budujące, ale też właśnie bardzo rozwijające dla takiej osoby, dla studenta, który stawia pierwsze kroki w branży.
Wspomnę o tych targach. Często jako uczelnia jesteśmy partnerem takich targów, więc to mamy jakieś takie właśnie wejściówki. Przykładowo teraz jest konkurs na Beauty Forum, gdzie naprawdę łatwo zdobyć darmowe wejście na 2 dni targów, więc też zachęcam do udziału w takich inicjatywach, konkursach, zabawach, że tak powiem, i korzystać z tego, tak jak już wcześniej powiedziałaś, bo naprawdę takie targi, bardziej wykłady na tych targach dają ogromną wiedzę, bo sam korzystam może z innej dziedziny niż chemia kosmetyczna, ale korzystam i wiem, że to bardzo dużo daje. Tak.
Ja korzystam z chemii kosmetycznej i zazwyczaj na takich targach poruszane są innowacje i nowości, a nowości w branży kosmetyków, no akurat ja w tej branży pracuję, więc jestem w stanie się wypowiedzieć. Jest to bardzo ważne, bo innowacje są jedne za drugimi praktycznie wypuszczane na rynek i warto być na bieżąco, aby tworzyć w przyszłości być może innowacyjne produkty, czy zarządzać zespołem i wdrażać powiedzmy jakieś pomysły innowacyjne, czy jakieś surowce wybierać, czy nowe rozwiązania, czy nowe formuły, więc naprawdę bardzo warto i to samo tyczy się każdej z branż, bo uważam, że zarówno kosmetologia, pielęgniarstwo, dietetyka, czy chemia ogólna, czy chemia kosmetyczna rozwijają się bardzo szybko i warto być na bieżąco. Nie warto zatrzymywać się w miejscu i osiadać na tym, co mamy, tylko warto robić więcej, pisać artykuły, czytać artykuły, czy właśnie chodzić na te konferencje, czy robić postery. Naprawdę tych możliwości jest ogrom i warto z nich korzystać.
Ostatnio usłyszałem takie fajne powiedzenie, albo się rozwijaj, albo się zwijaj, więc to chyba dużo daje.
Zdecydowanie, zdecydowanie na pewno w kontekście do naszej uczelni i do tych wszystkich branż, które są powiązane z naszą uczelnią, to zdecydowanie z tym powiedzeniem się zgadzam.
<laughs>
Nie można się zatrzymywać. Jeżeli chcemy osiągnąć sukces, taki, który sprawi nam satysfakcję, to zdecydowanie trzeba się rozwijać i robić coś więcej niż powiedzmy klasycznie, ramowo mamy to zaplanowane w toku studiów. Oczywiście kierunki są rozwojowe i zajęcia są rozwijające, ale uważam, że jeżeli tylko istnieje możliwość robienia coś więcej, to trzeba z tego korzystać.
Jak według ciebie, czy jakiś taki student musi mieć jakieś predyspozycje, żeby przyjść do samorządu, czy po prostu wszystkich zapraszacie?
Generalnie nikomu nie odmówimy dołączenia do samorządu, natomiast dla nas przede wszystkim, dla mnie, wybierając osobę do samorządu czy rozmawiając, ważne jest, żeby ta osoba miała otwarty umysł, była gotowa na różnego rodzaju wyzwania, oczywiście nie na ciężką pracę, bo nie na tym to wszystko polega, ale na taką pracę dla wspólnego dobra w miłej atmosferze, do tego, aby była gotowa na udział w różnego rodzaju wydarzeniach, była gotowa na to, że działamy w social mediach, wspierała nas w działaniu, więc przede wszystkim dla nas takimi najcenniejszymi cechami jest otwartość, gotowość na różne wyzwania, taką medialność, to, żeby zależało jej także na tworzeniu dobrej atmosfery I myślę, że to jest tyle. Nie musisz tutaj, jeżeli jakiś kandydat nas słucha, potrafić operować kamerą, czy umieć, powiedzmy, obsługiwać Canvę, bo tego cię jesteśmy w stanie nauczyć, albo może to robić ktoś inny, jeżeli tego nie lubisz, ale przede wszystkim musisz być otwarty i mieć takie pozytywne podejście do życia. To jest dla nas ważne, aby tworzyć właśnie grupę zaangażowanych osób, którym zależy na takim wspólnym wspieraniu uczelni, ale w miłej i fajnej atmosferze.
Jeżeli chodzi o Canvę czy nagrywania filmów, to z chęcią również my jako biuro marketingu pomożemy, przeszkolimy jak będzie trzeba, więc również tam zapraszamy. Nie będziemy odmawiać pomocy też. Ja jeszcze tak podsumowując właśnie chciałem podziękować już za obecną współpracę na tych wszystkich konferencjach, targach, bo wasza pomoc tak naprawdę jest bardzo, bardzo duża. Dzięki wam często ci studenci, kandydaci, którzy są nie do końca przekonani, po rozmowie ze studentem niżeli z pracownikiem uczelni, bardziej chyba, tak powiem, no wierzą bardziej wam, tak? No bo student i też i studenci mają inne podejście, po prostu widzą to z innej perspektywy, tak? Niż z roli pracownika, więc taka pomoc czy w dniach otwartych, czy właśnie w targach dla nas jest nieoceniona, że tak powiem, więc bardzo dziękujemy. No i kolejny rok przed nami, działajmy, że tak powiem.
Tak, zdecydowanie. Jesteśmy nastawieni na działanie. Już niedługo też przed rozpoczęciem semestru działamy marketingowo właśnie i będziemy nagrywać materiały. Mamy już pewien plan, na pewno wszystko będzie na naszych social mediach, także zapraszam do tego, żeby nas obserwować na Instagramie, na TikToku, na Facebooku, bo tam dodajemy wszystkie nasze plany i działania, jakie mamy w najbliższych miesiącach, powiedzmy. Cieszę się, że możemy wspierać uczelnię, jak i właśnie biuro marketingu w szczególności, ale że możemy wspierać uczelnię, że jest to docenione, jest nam naprawdę bardzo miło i postaramy się jeszcze lepiej w tym roku wspierać uczelnię we wszystkich działaniach, które są zaplanowane. Jeżeli chodzi o taki odbiór właśnie samorządu, to zgadzam się i ja też sama wybierając uczelnię napisałam do studentki. No bo jednak student a student jest to co innego. Uważam, że uczelnia ma wspaniałych pracowników, bardzo otwartych i nikt tutaj nigdy mnie nie odstraszył w żaden sposób, wręcz przeciwnie. Każdy mnie zachęca do tego, żeby działać i to jest niesamowite. Rzadko się to zdarza. Natomiast jednak student inaczej przekaże to wszystko, powie to z innej perspektywy, więc warto pytać studentów. Na pewno każdy chętnie odpowie i wyrazi taką swoją opinię, jak mu się podobało na uczelni, co jest na plus, co jest na minus, tak jak już wcześniej wspomniałam, więc jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, to myślę, że wiecie, gdzie nas znaleźć.
Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję za dzisiejszy podcast. Było bardzo miło. Fajnie się rozmawiało, dużo mi się fajnych rzeczy nowych się również dowiedziałem, więc dziękuję bardzo. Widzów zachęcam do słuchania kolejnych podcastów. Dziękuję.
Ja też bardzo dziękuję i zachęcam do słuchania pozostałych podcastów.